Dzień dobry z Pasma Brzanki. Kolejny odcinek, zapraszamy serdecznie. Dzisiaj mamy łąki umajone. Tutaj nasz kolega botanik, nawet jak możecie sobie zobaczyć, troszkę ma pod kolor dzisiejszego tematu.
Dzień dobry.
Krzyśku, opowiedz nam, gdzie się znajdujemy, co dzisiaj tutaj będziemy pokazywać.
No tak, jak widać, znajdujemy się na łące w Parku Krajobrazowym Pasma Brzanki. Dokładnie to jest Dolina Czerniawy. Jedno z niewielu miejsc, które zostały tutaj na terenie pasma, gdzie można spotkać tak łąki storczykowe. To jest taka potoczna nazwa. Są to takie łąki podmokłe, gdzie takimi dominantami jest jaskier ostry, Ranunculus acris, są niezapominajki, są kozłki, ale przede wszystkim są storczyki. Storczyki na pewno kojarzycie wszyscy ze swoich parapetów w domach, w mieszkaniach. Są to storczyki egzotyczne, takie uprawowe typowo i posiadają bardzo duże kwiaty, te, które trzymamy w domach. W porównaniu do nich, te, które występują dziko, są niewielkich rozmiarów, ponieważ jak tutaj widać, taki storczyk osiąga maksymalnie pół metra. Ten storczyk, no tak, ale same kwiaty są bardzo niewielkie, bo mają średnicę kilku milimetrów do centymetra, prawda?
Czyli ogólnie jest też duży.
Są małe w porównaniu do tych na parapetach, które mają średnicę 5 centymetrów, 6.
Zgadza się. A powiedz mi, czy ten storczyk nadawałby się na parapet, żebyśmy go wykopali?
Nie, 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 na pewno by się nie nadawał, ponieważ on wymaga takich bagiennych, torfowych gleb. To jest raz. Po drugie, wszystkie storczyki, jakie występują w Polsce, a jest ich około 50 gatunków, objęte są ochroną prawną.
Czyli rozumiem, to zbliża się Dzień Matki, czyli nie można ich zrywać jednak.
Nie można ich zrywać, bo chcemy Dzień Matki spędzić w domu, a nie w więzieniu.
No raczej tak.
Po pierwsze i po drugie teraz chyba już, bo po pierwsze było, w paśmie Brzanki storczyków możemy znaleźć 10 gatunków. Na ten możemy się stosunkowo...
A to jest ten jeden z 10, czy dziesiąty z pierwszego?
Jeden z 10, tak, bo jest taki właśnie, to jest ten jeden z 10. Pierwszy w ogóle z 10. Kukułka szerokolistna Dactylorhiza majalis.
Ale powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo ten ma chyba jakąś wysypkę.
Chodzi ci o liście?
Tak jest. Nie wiem, czy to jest jakaś ospa wietrzna, nie.
To nie jest żadna choroba, żaden wirus, ani żaden grzyb.
Czy jakaś ebola, bo nie wiem.
Nie, to jest jego typowy wygląd. On tak ma w genach. Jeden osobnik będzie miał więcej tych takich ciemnych plam na liściach, drugi osobnik będzie miał mniej, a trzeci nie będzie miał wcale. Po prostu tak są zróżnicowane. Zresztą zauważ, Że nawet różnią się delikatnie odcieniem tego różu, a każdy z nich ma inny układ plamek. Różnią się drobno, no w drobny sposób, ale
Ja przypuszczam, co do koloru, to może tutaj by dziewczyny coś bardziej podyskutowały, bo faceci raczej nie rozpoznają.
no tak, bo chłopaki... To znaczy to jest tak, że rozpoznają, ale nie potrafią ich nazwać. Najczęściej tak jest, chociaż to niby generalnie jest taka zasada, że facet rozpoznaje 5 kolorów, a dziewczyny 58. No to może przy tym, tego się trzymajmy.
Dobrze, to może pozostajmy przy tym różu. Na Dzień Matki nie zrywajmy. A ty mówiłeś podobno, że zrywasz, bo lubisz przebywać.
Tak, tak. Nie, nie, ja nie zrywam. Nigdy nie zrywałem, dementuję te pogłoski.
Nigdy nie dementujesz te pogłoski.
Wracając jeszcze do tego konkretnie gatunku, bo tak jak wspominałem wcześniej, 10 gatunków w paśmie Brzanki, a ten jest stosunkowo najczęściej spotykany.
Najczęściej spotykany.
No, co nie znaczy, że jest częsty.
Dobrze, ale mimo wszystko nie zrywamy go.
Nie zrywamy.
Dzięki serdeczne.
Pozdrawiamy.